Witajcie na kanale, gdzie odkrywamy najbardziej epickie historie górskie. Po triumfie na Annapurnie i Everestie czas na Nanga Parbat, osiem tysięcy sto dwadzieścia sześć metrów. To najgroźniejszy ośmiotysięcznik swoich czasów. Przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim rokiem pochłonął co najmniej trzydziestu jeden wspinaczy. Niemieckie ekspedycje w latach trzydziestych kończyły się katastrofami. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku lawiny i burze zabiły dziewięć osób, a w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku gigantyczna lawina zmiażdżyła szesnastu ludzi, wspinaczy i szerpów w obozie czwarty. Strome ściany, zdradliwe lodowce i huraganowe wiatry czyniły górę niezdobytą. Każda próba to walka ze śmiercią. Hermann Buhl, wchodząc samotnie na szczyt, dokonał cudu, pokonując górę, która była grobowcem dla dziesiątek śmiałków. Jeśli chcecie poznać jego historię, to słuchajcie. Rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty trzeci. Świat himalaizmu żyje sukcesem na Everestie, ale Nanga Parbat, osiem tysięcy sto dwadzieścia sześć metrów, pozostaje niezdobyta. Położona w dzisiejszym Pakistanie, w sercu Himalajów, nazywana jest zabójczą górą. Strome ściany, lawiny i zdradliwe lodowce pochłonęły dziesiątki wspinaczy. Austriacko-niemiecka ekspedycja prowadzona przez doktora Karla Herrligkofera rusza w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku z nową nadzieją. W zespole jest Hermann Buhl, dwudziestoośmioletni Austriak, genialny alpinista, znany z żelaznej woli i niekonwencjonalnego stylu. Sprzęt? Prymitywny, ciężkie liny, wełniane ubrania, a butle tlenowe są luksusem, na który nie każdy może sobie pozwolić. Cel jest prosty, ale niemal niewykonalny: zdobyć Nanga Parbat i przeżyć. Wiosną tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku zespół dociera do podnóża góry przez Dolinę Rupal. To ostatnia szansa, by zapisać się w historii, zanim inne nacje spróbują swoich sił. Nanga Parbat czeka, groźna i nieprzewidywalna. Ekspedycja zaczyna się od trudnego podejścia przez lodowce i strome zbocza. Droga Rakiot, wybrana przez zespół, to labirynt szczelin i seraków. Szerpowie są tu rzadkością. Większość tragarzy to lokalni Balti, którzy niosą sprzęt w nieludzkich warunkach.
Zespół zakłada obozy, walcząc z głębokim śniegiem i wiatrem, który tnie jak nóż. Hermann Buhl szybko wyróżnia się w zespole. Jest lekki, szybki i nie boi się ryzyka. Ale napięcia w drużynie rosną. Herrligkoffer, lider, ma inne podejście niż Buhl, który nie lubi sztywnych planów. Na wysokości sześć tysięcy dziewięćset metrów, w obozie czwartym, pogoda staje się koszmarna. Zamiecie i mróz zatrzymują zespół na tygodnie. Okno pogodowe jest krótkie, a zapasy kurczą się w oczach. Herrligkoffer wybiera Buhla i Ottona Kemptera na atak szczytowy. Plan jest jasny. Mają ruszyć z obozu piątego na siedem tysięcy osiemset metrach, z tlenem i wsparciem. Ale Buhl ma inny pomysł. Wbrew rozkazom postanawia działać na własną rękę, rezygnując z tlenu i większości ekwipunku. trzeciego lipca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku Hermann Buhl rusza z obozu piątego na wysokości około siedem tysięcy osiemset metrów. Otto Kempter, jego partner, jest wolniejszy i zostaje w tyle. Buhl, napędzany ambicją i determinacją, podejmuje ryzykowną decyzję. Idzie sam, bez tlenu, z minimalnym ekwipunkiem. Ma przy sobie tylko herbatę, kilka tabletek na pobudzenie i niewiarygodną wolę walki. Droga na szczyt to katorga, stromizna, kruchy lód i skały, a na tej wysokości każdy oddech to tortura. Buhl wspina się przez tak zwane srebrne plateau, omijając szczeliny i lawiniaste zbocza. Jest wyczerpany, ale nie zawraca. Po siedemnastu godzinach morderczej wspinaczki, około godziny dziewiętnastej, staje na wierzchołku Nanga Parbat, pierwszy człowiek w historii. Jest sam, na wysokości osiem tysięcy sto dwadzieścia sześć metrów, w zapadającym zmroku. Buhl robi zdjęcie flagi Austrii i Pakistanu, które zostawia na szczycie. Nie ma czasu na świętowanie. Musi zejść, zanim noc i mróz go pokonają. Jego samotny wyczyn to coś, czego nikt wcześniej nie dokonał na ośmiotysięczniku. Zejście to walka o życie. Buhl jest na skraju wyczerpania, bez jedzenia i wody. W ciemnościach, na wysokości osiem tysięcy metrów, spędza noc na małej półce skalnej, stojąc, by nie zamarznąć. Ma halucynacje, a jego organizm błaga o odpoczynek. Używa tabletek perwitinu, stymulantu, który pomaga mu przetrwać. Rankiem czwartego lipca, ledwo żywy, rusza w dół. Po ponad czterdziestu godzinach wspinaczki dociera do obozu piątego, gdzie czeka reszta zespołu. Jest wrakiem człowieka, odwodniony, z odmrożeniami na dłoniach i stopach, ale żyje.
Jego samotne wejście na Nanga Parbat staje się legendą, a on sam ikoną himalaizmu. Hermann Buhl dokonał niemożliwego. Jego samotne wejście na Nanga Parbat w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku to jeden z największych wyczynów w historii alpinizmu. Zapłacił za to wysoką cenę, odmrożenia i wyczerpanie, ale pokazał, że ludzka wola może pokonać nawet zabójczą górę. Jego historia inspiruje do dziś, przypominając, że granice istnieją tylko w naszych głowach. Co sądzicie o wyczynie Buhla? Czy samotna wspinaczka to szaleństwo, czy bohaterstwo? Piszcie w komentarzach. Jeśli chcecie więcej takich historii, subskrybujcie kanał i zostawcie łapkę w górę. W następnym odcinku kolejny ośmiotysięcznik, który będzie następny. Do zobaczenia na szlaku.